czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego. No, zegar w kamerze pokazuje dwunastą czterdzieści osiem. No, pod względem magicznym jest to idealny czas, ale ona kłamie, jest dwunasta mniej trochę tam, dwadzieścia czy coś w tym stylu. I no, przyjechałem nad stawek i tu sobie pogadamy już tak finałowo chyba, bo się nagadałem już chyba dosyć. Może w końcu do was coś dotrze i zrozumiecie. O, tam chyba rybki albo żaby się kręcą. Ptaszki śpiewają. Słychać w lesie, pociąg odjechał. A ja tu przyjechał. No trochę popiłuję. Teren mój, więc do lasu wam nie wolno. <laughs> A ja jestem na swoim terenie, zauważcie, nie? Czyli jak widzicie, przejebane jest wasze życie, no. A widzicie, takie coś jak ja mam tutaj, moglibyście mieć już, no, trzydzieści trzy lata temu. A, no bo wtedy wpadłem na ten pomysł, jak mówię, to jest okrągły, to jest dookoła, nie? Biegnie w środku jeszcze. O, coś plusnęło tam, widzicie? Tam jest oś, wokół której, wokół której, jak mówiłem wam, zakręci się świat. I tak będzie, tak będzie, kochani. Ja tu wziąłem parę papierków i zaraz wam coś pokażę. I pójdzie wam w pięty. No bo y, gdybyście tak mieli, gdybyście mnie posłuchali właśnie trzydzieści trzy lata temu i zrobili to, to dzisiaj każdy, powtarzam, każda polska rodzina miałaby coś takiego. No tylko większego trochę. Mm, tak jak mówię, około dwóch hektarów ziemi, czyli swojej działki, gdzie byłaby woda, las, plaża. Cisza, spokój. No i co? No, bylibyście w izolacji, czyli w separacji i ta epidemia by wam nic nie zrobiła. A gospodarka tak jakby była, no, prze, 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 no, przystosowana do tego stylu życia. Nie musiałaby nic hamować, nic wyłączać. Wszystko by szło tak, jak szło do tej pory. Czyli byśmy się śmiali z tego, nie? Z tej epidemii. Świat by jęczał, a my byśmy się śmiali. Znaczy byśmy mu pomagali, nie? No bo to o to chodzi, nie? Jak ktoś biedny, to trzeba mu pomóc. No więc te trzydzieści trzy lata temu to ja co zrobił?
Ja wymyślił. I tu tak jest, to jest pierwszy list, jaki napisałem. Tu jak widzicie, ja tu gdzieś tam pokazywałem w którymś filmiku, ale tu powtórzę. Jak widzicie, jest taki, taki jakby trójkorona, nie? I jest pięć półkoli na zewnątrz i trzy wewnątrz. Razem daje nam liczbę pięćdziesiąt trzy. Ja urodzony w roku pięćdziesiątym trzecim. czterdzieści cztery dni po zdobyciu najwyższej góry świata. No, a dzisiaj, jak widzicie, urodziny zięcia, czwartego kwietnia. No i ja to opisałem, przęsło robocze sto metrów, tu, tu działka wtedy to czarne, to czarne w środku. Tu zrobiłem taki rysunek poglądowy. Widzicie? Trzy koła. I w środku jest taki trójkącik, widzicie go tam? Biały, to jest działka budowlana przy stu metrach promienia tego, tego koła jednego. Ona ma szesnaście ar, ale jak widzimy, tu jest y, trzy takie fragmenty, te zielone to las i trzy fragmenty niebieskie to woda. No i przy stu metrach ta działka zusammen do kupy, jak policzyłem, ma czterdzieści pięć osiemdziesiąt pięć ara. Wow, nie? Czyli mieszkając tu w tym białym, mielibyście no prawie półhektarową działkę. I każda rodzina by miała taką działkę. I taka działka, tu już jest finałowa konstrukcja, gdyż ja no myślę cały czas i wymyślam. Patrzcie, to jest no ten pierwszy model powiększony, nie? Ale wielkość jego może być dowolna. Dosłownie, teoretycznie jedno przęsło mogłoby w ten sposób obiec teren całej Polski, nie? Ale to nie ma potrzeby, no trzeba by ich więcej, nie? No wiadomo. W każdym razie widzicie, jak, jak tu się mieszka. Te czerwone to domki, nie? No, czyli tak plus minus sto metrów jedna rodzina od drugiej. Yy, czyli zero kontaktu, yy, żyjemy sobie w naturze spokojnie. Tak jak ja teraz, widzicie, wy tam sracie, pierdzicie, wyjecie, yy, dusicie się, wkurwiacie się, wariujecie, szajba i tak dalej. Nuda i wściekłość. A ja sobie spokojnie, widzicie, przyjeżdżam na swój teren i robię co chcę, nie? No i tak by każdy z was mógł to robić. Ale nie chcieliście. Olaliście temat, no. No, patrzcie, pierwsze kwiatki, widzicie, ile tu żółtego kwiatka narosło?
To nie jest mleczyk, to jest jakiś wodny taki, nie pamiętam jak to się nazywa. O, widzicie, ile tego jest. Żółty kolor oznacza, <laughs> no, kojarzy się z papierami, nie z wariactwem. Ale sami widzicie, że gdybyście to zrobili, czyli cały kraj podzielili na taki, na taki styl właśnie, no ja wyliczyłem, to mi wyszło, że około czternastu milionów i tyle, nawet teraz przy tym spisie znalazłem, że jest czternaście milionów adresów, nie? Czyli potencjalnie rodzin. A więc tyle takich działek właśnie w kraju dałoby się wykroić, nie? Takich półokręgów, bo taki półokrąg i działka budowlana to na jedną rodzinę. Czyli każda rodzina by mogła zamieszkać w takim spokoju, nie? Zalety tego przęsła są tak, tak wielkie, że no tam mówiłem na poprzednim chyba filmiku, że jak wymyśliłem to, to zakrzyknąłem I got it. No, no skakałem z radości, nie? Że takie genialne, nie? No i wszyscy, którym pokazywałem, mówiłem to na, chyba na ostatnim, byli zachwyceni. No ale nikt nic nie zrobił. No. I teraz patrzcie, bo to też jest ważne. Eee, tą kartkę, dokładnie tą, bo to różne style tam opisywałem, różne daty. Chodzi o to, że tą karteczkę miałem dwa lata temu, no to już trzy lata temu, rok siedemnasty, stałem na rzece Czarnej, na moście i to był taki pierwszy filmik, jak zacząłem nakręcać, znaczy w siedemnastym roku stałem na rzece na Czarnej na moście i miałem tą kartkę. Dopiero po paru dniach, wiecie co zobaczyłem? I wtedy ścierp, ścierp, ścierpła mi skóra, gdyż przypadkowo wziąłem kartkę, która, widzicie datę? dziewiątego lipca dwa tysiące pierwszego. A wtedy, o ile ktoś pamięta, w siedemnasty rok było bardzo, bardzo mokro. Ta rzeka Czarna wylała. Ja tam stojąc na moście mówiłem, że rzeka Czarna jak Morze Czarne, czyli że no tu u mnie też ta woda taka czarna, nie? W tym stawku. Jak Morze Czarne, nie? Bo tam wylała i tam pokazywałem, nakręcałem ten filmik. I ja akurat nawijałem o tej powodzi też, tam wspomniałem, że była pierwsza w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Tu mamy dziewiątego lipca, czyli jakby takie powtórka, nie? Miałem czterdzieści cztery lata w dziewięćdziesiątym siódmym roku. I ja W tym dwa tysiące pierwszym roku, w tym, no, jak się nazywa, o, nawet słońce wyszło, widzicie. Yy, gdzieś to było koło Wielkanocy, tak jak teraz widzicie, no o właśnie, powtarza się sytuacja. Yy, koło Wielkanocy to było, ja taki konkurs ogłoszono w Głosie Koszalińskim na, na szalony pomysł. No i ja właśnie takie coś wysłałem im na konkurs, taki rysunek i no tylko ten opis taki był niefortunny <laughs> chyba. No dość, że y, opisano trzydzieści dwa pomysły, a mój prawdopodobnie trzydziesty trzeci y, wyrzucono y, do kosza, bo y, właśnie w Głosie z siódmego na ósmego lipca dwa tysiące pierwszego roku, zauważcie, siódmego na ósmego lipca, czyli to była sobota, niedziela, magazyn, y, opisano, że trzydzieści dwa pomysły wpłynęły. Czyli jak mówię, mój pewnie sekretarka, jak zobaczyła to pismo, to pomyślała, co za dureń, i chyba wyrzuciła do kosza, czyli trzydziesty trzeci. Opisano te trzydzieści dwa. Owszem, wygrał krąg, ale nie taki wodny, a kamienny. To też ma znaczenie. No i wiecie co, ja tak przeczytałem, byłem pewien, że wygram, nie? Tam było osiem tysięcy do wygrania. Chciałem właśnie wziąć te pieniądze, przeznaczyć na yy, ten, wy... To chyba rybki pływają, takie strzałki lecą. Na wynajęcie tej, wydzierżawienie kawałka ziemi od agencji przy rzece Czarnej i, i pokazanie, jak się to robi, nie? Tak, i wtedy, żeby tak już pokazać na, na, na pełniejszą skalę, nie? No bo ja się męczę z tym pomysłem już trzydzieści trzy lata u siebie i jak widzicie, nic z tego nie wychodzi. No, ale no i okazało się, że, że nic nawet nie opisano, nie wspomniano nawet słowem o moim pomyśle. No wiecie, i zrobiło mi się tak strasznie przykro, no prawie się rozpłakałem, nie? No, to był siódmego ósmego lipca dwa tysiące pierwszego. No i następnego dnia był lany poniedziałek, sto dwadzieścia osiem milimetrów opadu zatopiło Gdańsk. Zaczęło się od mrzawki, nie? Mam artykuł, gdzie tam piszę, że właśnie sto dwadzieścia osiem milimetrów, no, zatopiło Gdańsk. Potem front atmosferyczny stał na linii Wisły i przez dwa tygodnie prawie i, i ten, no i tak lało, że najstarsi ludzie nie pamiętali. No a sami wiecie, była druga powtórka po czterech latach zaledwie ten. Mówiono, że to tamta z dziewięćdziesiątego siódmego raz na tysiąc lat, a tu cztery lata i bach. No i ja wtedy tam, pamiętam, pisałem dużo do, do Radia Trójki, chyba im wysyłałem różne tam takie moje produkcje. Oni ten pomysł znali, też byli zachwyceni, ale też olali, nic nie powiedzieli i ten.
No i krótko mówiąc, no przyjąłem, że to jest kara, ewidentna kara za to, że nie chcieliście, że tak powiem, ponownie zrealizować tego pomysłu, nie? Jak więc widzicie, teraz ponownie przy <laughs> Wielkanocy ten. Teraz ja mogę powiedzieć, ogłaszam konkurs. Kto pierwszy albo no, zacznie to robić, czy jak tam, no. Mm, ale fajna głębia. Widzę czystą wodę, normalnie jakieś chaszcze na dole. No, trzeba będzie to wszystko, właśnie niedługo ruszymy. Dobra, no. Czyli kara jakby za grzechy, nie? No i wtedy w radiowej trójce wiecie co usłyszałem? Coś na mój temat, nie? Apage satanas, precz szatanie, nie? No bo wszyscy byli załamani tym, że tak straszne rzeczy i ja to wiążę z, ze mną, nie? Więc zamiast zrozumieć i ustąpić i zacząć to propagować i realizować, to pokazano mi fuck you, wyzwano od szatanów, diabłów i paszą won. No i teraz widzicie, przyszedł koronawirus, no i co? No i co? No. Ja mam, widzicie, żyję se spoko, mam wyjebane na tego wirusa, na tą epidemię, se przychodzę, siedzę, widzicie, ptaszki tu, to chyba drozdy, cała chmara ich tu leciała przed chwilą, żurawie, no, tu rybki w stawie, a to zaraz zobaczymy jakieś, bo widzę, że tu ganiają. Yy, czyli żyję se na luziku, nie? Mam raj na ziemi, koło domu tak samo widzieliście. A wy co? No, a wy co? No. A mówiłem, miasta to kloaka ludzkości, no. A ten styl, ten dokładnie, pozwala wam opuścić miasta i, <laughs> i powiem od razu, im prędzej to zrobicie, tym lepiej, bo ta epidemia będzie się wlec latami i będziecie cierpieć, miasta będą upadać, wkrótce zabraknie tam wam żarcia, będziecie się kłócić, w końcu szajba zacznie odbijać i no już nie chcę mówić, co się będzie działo. Będzie po prostu apokalipsa. A możecie y, dosłownie od jutra ruszyć dupę i wziąć się do roboty, nie? Czyli ruszyć w Polskę i, i wytyczać od nowa pola. No jest taki czterowiersz Nostradamusa, który mówi wyraźnie, trzeba od nowa, nie, gdzie niegdyś ciżba mieszkała, teraz nikt nie mieszka. No, czyli miasta, gdzie niegdyś było pełno ludzi, teraz nikogo nie ma. Trzeba od nowa wyznaczyć i rozparcelować pola, rozumiecie? Czyli z- zrobić okrążki, nie? Nie trzeba geodetów, nic. Darujcie sobie te wszystkie prawne, srawne prawa własności, wszystko. Po prostu yy, cały naród, yy, każdy daje z siebie wszystko, zrzucamy wszystko na kupkę. Kto ma sprzęt, kto ma ziemię, kto ma pieniądze, umiejętności i tak dalej.
I wystarczy wbić palik i zatoczyć koło i już jest, nie trzeba geodety, nic. No oczywiście, no trochę trzeba by jeszcze podyskutować na ten temat, bo to są takie przykładowe, nie? No nie musi tak być, no można robić stylem, tak jak tam wam pokazywałem, mm, kołowym, nie? No różne wersje mogą być, no. Ech, chodzi o to, że wszystko, co do, potrzebne do życia, macie wtedy na miejscu, nie? Nie musicie chodzić po sklepach, nie musicie niczego transportować, przerabiać w jakichś tam przetwórniach, sprzedawać. Wszystko, co wam potrzeba, czyli dach nad głową, żarcie, miejsce na wypoczynek, relaks yy, i ten. Macie pod, pod zasięgu ręki, nie? Czyli możecie, że tak powiem, olać yy, wszelkie przemieszczania się. Hmm, du, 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 du. No, piętnasta pięćdziesiąt siedem to jeszcze trochę mamy. Yy, czyli tak, to jest, jak widzicie, tu jeszcze tytuł taki z gazety dałem. Polsce jutra potrzebna jest twórcza i dostatnia wieś. A widzicie? No, no, to jest to. Ten styl powoduje, że po, ropa jest na przykład niepotrzebna praktycznie w ogóle, bo to przęsło robocze, które tu takie widzicie jest, to ono jest napędzane siłą wiatru albo elektrycznie, czyli ten, nie potrzeba w ogóle ropy, bo opór jest minimalny, ziemi nie orzemy w takim stylu, nic tam nie jeździ po ziemi, więc jest nieugniatana, nie trzeba chemii, no wszystkim steruje komputer, więc można tak to zorganizować, że nawet grama chemii nie będzie potrzeba, nic. Żadnej właśnie sztuczności, żadnego G M O. No wszystko się odbywa w sposób naturalny, no biomasa krąży jakby. Wszystko, co zjecie, to w postaci tych resztek różnych organicznych wraca z powrotem tam, oczywiście komposty i tak dalej. Ryby, odchody, woda tu przelewana, no wszystko jest tanie, proste. Pompowanie wody z tego rowu na, na, na ten środek, jak też tam będę uprawiał różne rzeczy, to jest, to są waty potrzebne, nie kilowaty, tylko waty, rozumiecie, waty. Zresztą wiatr wieje, pompeczka i, i to jest, to są śmieszne, energia jest minimalna, to styl ten powoduje, że dosłownie jeden procent energii potrzeba tej, co teraz potrzebujecie niby, nie? Bo wam potrzeba, potrzeba, bo musicie robić, latać, transportować, produkować, a tu nie trzeba nic robić, to wszystko minimalizuje, rozumiecie? Tam wam mówiłem, że ludzkość do tej pory jest jak larwa, która żre i sra na wszystko.
A ludzi jest coraz więcej. Mało, że ludzi jest coraz więcej, ale coraz więcej chcą, nie? No bo wszystkiego jest coraz więcej i, i coraz więcej. Czyli nie dość, że ludzie się mnożą jak króliki, to jeszcze mnożą potrzeby, nie? I, i to jest jakby taki wzrost do kwadratu. A ziemia już jest wyczerpana, bo w ciągu pół roku wyżeramy, wyżeracie wszystko, co ona jest w stanie odtworzyć, nie? Czyli już jedziecie na krechę jakby. Także to już jest finał i czas z tym skończyć. Dlatego ten koronawirus jest wybawieniem. Wiem, dla was to jest przekleństwo, koniec świata. No i dobrze, to jest koniec świata. Nie, te strzałki to coś innego. O, e, tam to była ryba chyba, ale, ale tak szybko by szła. Nie wiem, takie strzałki latają po wodzie i one mnie zawsze zastanawiają, co to jest. Jak wieje wiatr, musi być coś innego. Ej, może to duszki. Podobno takie duszki latają, niewidoczne dla nas, obserwują. No, no, no są czary mary. Dobra. A tu U F O niedawno ktoś widział i kiedyś też mówi, że tu leciało, widział. No, a widzicie, widzicie. Przyglądają się nam, góra się nam przygląda. Y, nam to się zaraz kończy. O, to już dziewiętnasta, kończymy. I tu fajny czterowiersz. Gdzie będzie myślał, żeby przynieść głód, stamtąd przyjdzie zadowolenie. Oko morza przez psie skąpstwo, ponieważ jeden da drugiemu olej pszeniczny. A ja jestem biały pies krystaliczny według kalendarza Majów. Oko morza, no nad morzem mieszkam, oko wszechwidzące mam, psie skąpstwo też, jak widzieliście, wszystkiego używam w minimalnych ilościach. No, kapujecie? Idealnie pasuje. No, no to co? Robimy heja.